Walentynki dzisiaj są, więc wszystkiego najlepszego, szanowni youtuberzy, pragnę życzyć wam, abyście wygrali główną nagrodę w zdrapce I love you, po rosyjsku ja tiebia lublju, kocham ja was. Wziąłem się ja więc dzisiaj z tej okazji za obiecany konkurs, bo dziś jest ten dzień, kiedy wyniki ogłaszam ja. A teraz przepisuję właśnie wszystkich youtuberów komentujących konkursowy film z drapakiem trzy D. Tak więc zaraz zobaczymy, kto wygra. Spisane są już wszystkie nazwiska i teraz zrobimy losowanie. Zawijam to wszystko w takie małe kulki, żeby nie podglądać i dam to do bębna losującego. Wylosuję z tego trzy sztuki, a potem dam dla kota, żeby wybrał z tego jednego wygrańca. A pozostałych dwóch dostanie nagrodę pocieszenia. Dawaj, koszka, pokaż, kto wygra pierwsze miejsce. Dziękuję, Bóg zapłać. Dziękuję ci, koszka, spasiba. A oto kogo wylosowała moja żywa maszyna losująca. Otóż jest to... szanowny youtuber Zdrapmy coś. Gratuluję, gratulacje. Brawo. Napisz tu komentarz i maila, to się z tobą skontaktuję ja. A kolejne nagrody pocieszenia idą do Zdrapkowy Świat i Beauty Świat. Serdecznie kongratuluję i życzę udanych konia walentynek. Biorę się do drapania tego I love you. A jak coś wygram, to znaczy, że mam szczęście w miłości. A kurda, panie, idź pan z tym.